Ale zobaczcie. Taki okoń. Na bezrybiu wzdęga i okoń. Lepiej niż te okonki uderzyły. No i jest pierwszy podbierakowy jegomość. Trzydziestaczek. Widziałem, że coś wyżej było. A trzydziestaczek to duże słowo, co ja tutaj nazwałem, ale już pod. Zmykaj. Jest. I na blaszkę. Bladzioch jeden. Coś tam się dzieje.
O. O. Pa. Hehehe. O, są właśnie kotwiczki. O, taki już przyjemny. No i troszkę maluszków udało się złowić. Dwa już takie przyzwoite. Ale nie przedłużamy im, tylko wypuszczamy. Papa. Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj spróbuję bardziej w gęstszych, płytszych miejscach. Tak jak już lubię, o tej porze zazwyczaj zaczynam w podbieraku, już coś tam się pokazuje. No a będę łowił na blaszki. Jakieś woblerki na pewno jeszcze wpadną do wody i będziemy szukać tych zbójów. No tutaj to jak łowię, to parę sztuk z jednego miejsca i trzeba zmieniać. Nie ma, że stoi się i naprawdę, nie wiem, 20-30 okoni się łowi. Na początku, jak zobaczycie, nawet się nie kotwiczyłem, trochę mnie poznosiło, ale to też no, zakotwiczy się człowiek gdzieś z boku, ten duży okoń już wszystko słyszy. Ten największy to jest cwany, mały to wiadomo, że jemu mało przeszkadza, błędy młodości, atakuje mocno te przynęty, bo jeszcze się dobrze nie nauczył, ale z czasem się też nauczę. No i co? Łowimy, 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 łowimy. O, tam kormoran też już coś łowi.
Jest. O, ale za nim większe idą. Dużo większe. Wow, co to było? A, palucha się. Ale ładny był. Ale był ładny okoń. Już się wystraszył, bo mnie widział. Ajajaj. Specjalnie się nie kotwiczyłem. Jest. Kolejny. Tym razem. Okej. Kurde no. Ajajaj. Nie, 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 nie. Spycha mnie tu, gdzie nie chciałem. Kurde no. Ajajaj. Może z tej strony jego jakiegoś namierzę. Jak widzicie, zielicho. Kurczę no. Aj, że tamten nie wziął. To już był pod 40. Dobra, może tutaj bliżej rzucimy.
Jest. Puścił, ale malutki. Tam mocno nie ciągnę, ale ważne, że uderzył. Szły, ale małe. Jest. O, to chyba najładniejszy. Zobaczymy. Wydaje mi się tylko. Ale uderzył na blaszkę, tak jak lubię. O, fajny, fajny. Fajny okoniasek. Jest. O, tego kolegę mi chodziło. <laughs> Blaszunia. Aj. Odczep się. Okej. Oczywiście podbierak cały fajnie zrobiony. To musiało za szew się złapać. Ale też to. O, wyjdzie. A, zobaczcie. Jest fajny trzydziestaczek. Super. No i wypuszczamy jego moście. Pokażcie się. Poszedł. I mniejszy. Papa. Idziemy do pana Kormorana, też się nie będę kotwiczył, tak postaram się troszkę wpłynąć w ziele lekko i tutaj poobrzucać, bo jest takie drzewko, tu zawsze też tam jakiś potrafił się pokazywać. Jak najładniej brały na blaszkę, to a, ucieka jegomość. Zobaczymy, czy coś zostawił. No i ważne, żeby była drobnica. Jak jest drobnica, to można chwilę pomachać.
O, coś pykało. Ale ciężko będzie powtórzyć taki ładny rzucik. No zobaczymy, czy wyskoczy jakiś. O, stukają fajnie. Ajajaj, maluszki, maluszki. Przyjdzie tatusiek, to zwiejecie. No jest tego śladu. Kiedyś było mniej. Naprawdę było mniej. <laughs> Cześć. Opa. Ale takie delikatne uderzenie. Nawet przyponu nie miałem. No długaśny to jest. To wstawiam, że 60 ma. Oj. Uspokój się już. Co za cwaniaczek. Okej. Już nie będziemy świrować z kotwiczkami, bo może się czasami różnie to skończyć. No i zobaczcie, taki chudziaczek. Chudy wędkarz to i chudy szczupak. Ale poszedł.
Ja już powoli będę wypływał z tego miejsca. No, pobawiłem się tam. Na koniec jeszcze szczupaczek tam, chudziaczek był. To takie wprowadzenie jeszcze troszkę za wcześnie tutaj, żeby tak się więcej z tymi większymi pobawić. Zresztą no, drobnica na wodzie w ogóle nie chodzi, nie widać tam w dwóch miejscach, co była drobnica, to właśnie jakieś tam te okonki dawało się złowić, tak to później gdzieś tam jakieś drobniejsze. Teraz przed chwilą najłowniejszą blaszkę straciłem niestety. No ale jak jest tyle ziela, no to muszą być i straty, ale są jeszcze inne. A wracając jeszcze może jakiegoś szczupaczka popróbuję samym wieczorem. No i dajcie znać, jak tam u was z okoniami. Ja pokazuję w końcu film z łódki. Miałem naprawdę wiele, wiele wypadów i za każdym razem czegoś tam brakowało, coś mi nie pasowało w tych filmach i mówię, dobra, następnym razem złapię jeszcze więcej, jeszcze większe. No i tak odkładałem, odkładałem i mówię, dobra, już dzisiaj nagrywam, już koniec żartów. Bo trzeba pokazać, że się coś tam łowi. No, a was pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnych filmach. Cześć wam!